Już tylko dni dzielą nas od wielkiego finału konkursu piosenki Eurowizji Junior dwa tysiące dwadzieścia cztery w Madrycie. W tym roku Polskę reprezentuje niezwykle zdolny jedenastolatek Dominik Arim. Chłopiec ma szansę podbić Europę swoim wielkim talentem. Poznajcie bliżej Dominika. Spis treści, kim jest Dominik Arim, Eurowizja Junior dwa tysiące dwadzieścia cztery, jak głosować na Dominika Arima? Zobaczcie, jak prezentuje się Dominik Arim. Kim jest Dominik Arim? Dominik Arim ma jedenaście lat i mieszka na Pomorzu, gdzie uczy się gry na trąbce w Szkole Muzycznej imienia Witolda Lutosławskiego w Starogardzie Gdańskim. Rozpoczął również naukę gry na fortepianie, ale to śpiew jest jego największą pasją. Brał udział w siedmiu edycji The Voice Kids, gdzie doszedł do półfinału. Dominik lubi też taniec, swoje talenty rozwija w zespole Szalone Małolaty. Czas poza zajęciami szkolnymi spędza aktywnie, najchętniej na zjeżdżalniach w akwaparku, grając w piłkę i jeżdżąc na rowerze. Jednak jego ulubionym sportem jest karate, które trenował przez pięć lat, ma pomarańczowy pas. Kiedy pogoda nie sprzyja wyjściu na zewnątrz, czyta książki lub gra w gry. W wolnym czasie lubi też pomagać rodzicom w ogrodzie, bawić się z siostrą Julią i psem Budkiem. Jego wielkim marzeniem było reprezentowanie Polski na konkursach Eurowizji, Eurowizja Junior dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mottem, a zarazem motywem przewodnim dwadzieścia dwa konkursu piosenki Eurowizji Junior będzie hasło Let's Bloom, Pol. Rozkwitajmy, nawiązujące do młodych talentów, które rozwijają się dzięki występowi w konkursie. Rywalizacja młodych artystów odbędzie się w słynnej hali sportowej Caja Magica, gdzie na co dzień mecze rozgrywa koszykarski zespół Realu Madryt. Koncert poprowadzą Ruth Lorenzo, reprezentantka Hiszpanii podczas konkursu piosenki Eurowizji w dwa tysiące czternastym roku. Popularny aktor Marc Cloutet oraz Melanie Garcia, która reprezentowała swój kraj podczas konkursu w Gliwicach w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Dzięki swojej piosence pod tytułem Marte zdobyła dwieście dwanaście punktów i zajęła trzecie miejsce. Polskę w konkursie reprezentuje Dominik Arim, który śpiewa piosenkę Pa. All Together. Utwór skomponował Sławomir Sokołowski do słów Aldony Dąbrowskiej. Autorem towarzyszącego piosence wideo jest Pascal Pawliszewski, uznany reżyser teledysków i reklam M. Inaczej, twórca nominowanego do Fryderyków dwa tysiące dwudziestego klipu do piosenki Viki Gabor pod tytułem Superhero. Teledysk do piosenki All Together to subtelna opowieść o chłopcu, który zaciekawiony światem ukrytym za niebieskimi drzwiami, bez chwili wahania wkracza do krainy, w której dzieci podążając za swoimi marzeniami i połączone wspólną inicjatywą sprawiają, że świat staje się lepszym miejscem. Mali bohaterowie dostrzegają wielką moc drzemiącą w rzeczach pozornie małych, w solidarności i budującej współpracy, która potrafi burzyć dzielące nas mury. W teledysku gościnnie wystąpiły dzieci ze szkoły podstawowej w Tarnowie. Jak głosować na Dominika Arima? Głosowanie rozpocznie się w piątek, piętnastego listopada, czyli dzień przed finałem, o godz. dwudziesta pierwsza na stronie w w w kropka jeść kropka t v zostaną tam udostępnione występy wszystkich uczestników. Po ich obejrzeniu będzie można oddać głos na trzech wykonawców, w tym także na reprezentanta swojego kraju. Dominik Arim może zatem otrzymać głosy od widzów z Polski. Głosowanie zostanie wstrzymane w sobotę szesnastego listopada o godz. siedemnasta pięćdziesiąt dziewięć, kiedy ruszy transmisja finału. Podczas występów uczestników nie będzie można oddawać głosów. Organizatorzy przywrócą głosowanie piętnaście minut po zakończeniu ostatniej, konkursowej piosenki. Tak samo jak w przypadku konkursu Eurowizji dla dorosłych, głosy widzów stanowią tu połowę punktacji. Punkty przyznają również członkowie profesjonalnego jury. Po zsumowaniu głosów jurorów i widzów dowiemy się, kto wygrał tegoroczną edycję Eurowizji Junior. Zobaczcie, jak prezentuje się Dominik Arim.